W imię ojca i syna i ducha świętego, Amen. Powierzamy się Tobie, najpewniejsza przewodniczko i wspomożycielko narodu, na tym gwałtownym zakręcie naszych dziejów, w tak dziś trudnych chwilach życia polskiego. Oddajemy w twe macierzyńskie dłonie to, co jest u nas najlepsze, abyś to dobro umocniła w naszych sercach i czynach, w obyczaju i działaniu narodu. Powierzamy Ci Maryjo i to, co w nas słabe i zagrożone. Ulecz nas z grzechów i niemocy, pomóż pokonać wszelką beznadziejność. Dźwigaj z upadków klęsk i błędów. Zawierzamy Ci Matko wszystkich Polaków, ale szczególnie tych, którzy znaleźli się w obliczu biedy, bezrobocia, braku mieszkania, strachu przed przyszłością. Zawieszamy Ci każdego człowieka w naszej ojczyźnie, przede wszystkim jednak młode rodziny i całe pokolenie młodych Polaków, bo od nich zależą przyszłe losy ojczyzny. Ucz nas, zwycięska pani, Przezwyciężać nasze złe skłonności i wady, a szczególnie egoizm, nieczułość na potrzeby innych, bezmyślne korzystanie z dóbr tego świata. Ucz nas wychodzić z sercem obdarzającym i z czynem miłości ku ludziom, szczególnie tym, którzy oczekują naszej pomocy. Prosimy Cię, Matko i żywicielko Syna Bożego. Naucz nas służyć życiu od Jego poczęcia, aż po naturalną śmierć. Naucz nas to życie przyjmować wdzięcznością i ufnością. Ucz nas wspomożycielko wiernych, współodpowiedzialności w Kościele i życiu społecznym. Wiemy, że trzeba nam u progu drugiego tysiąclecia polskich dziejów. Wziąć swe dłonie odpowiedzialność za losy ojczyzny. Ucz nas królowo Polski, jak to mamy czynić, pragniemy żyć z każdym dniem lepiej i godniej, jako chrześcijanie i Polacy, świadomi wielkiego dziedzictwa tysiącletniej kultury narodu, wierni kontynuatorzy jego najlepszych tradycji, ale otwarci na wezwania, jakie stawia nam dzisiaj Bóg-władca dziejów. Spraw to, przewodniczko narodu, abyśmy nie uchylali się od podejmowania tych od ważnych i tych prawdziwie nowych, a gwarantujących dobro naszego kraju i narodu zadań, jeśli tylko okażemy się do nich sposobni. Spraw przez pomoc z nieba, przez swe potężne wstawienictwo u Boga, Abyśmy podjęte przez siebie zadania i obowiązki jak najlepiej wykonywali. Chcemy kroczyć w naszym życiu wspólnie z Chrystusem, jako jego wierni wyznawcy. Pragniemy gorąco czynem i słowem, całym swoim życiem dawać świadectwo prawdzie, którą wyznajemy. Wspomagaj nas w tym, Maryjo, wspomożycielko wiernych, Królowo Polski, Amen.